Kiedy mówisz Real Madryt, od razu widzisz gwiazdy. Ronaldo, Zidane, Beckham, Figo. Piłkarze, którzy byli jak bogowie greccy. Piękni, genialni i nieziemscy. Ale legenda Realu to nie tylko artyści. Legenda Realu to także ci, którzy robili brudną robotę. Ci, którzy pozwalali świecić innym. Wśród nich był Míchel Salgado, prawy obrońca, który nie kalkulował. Człowiek, który jeśli miał wejść wślizgiem, to także trawa zostawała za nim jak ślad po szarpnięciu nożem. To jego historia. Historia człowieka, który nie był najlepszy, ale był prawdziwy. Vigo, portowe miasto na północy Hiszpanii. Nie ma tu gwiazd, nie ma wielkiego błysku. Są kutry rybackie, są fale, które rozbijają się o skały. Są ludzie, którzy nie mają miękkiego życia. Míchel dorastał właśnie tam. Jego ojciec, były zawodnik lokalnej drużyny, nauczył go trzech rzeczy. Nie odwracaj się od walki, szanuj ludzi, ale nie bój się nikogo. Jeśli upadniesz, wstawaj szybciej, niż ktokolwiek się spodziewa. Jako dzieciak grał na ulicach, gdzie nie ma sędziów. Tam faul nie kończył gry. Tam faul był zaproszeniem do drugiego starcia. To właśnie tam ukształtował się Salgado. Debiut w Celcie, osiemnaście lat. Wkrótce staje się pierwszym wyborem na prawej obronie. Co go wyróżniało? Przede wszystkim tempo, niesamowita szybkość na pierwszych metrach. Wślizg wykonywany przy idealnej decyzji. Determinacja. On nie odpuszczał nawet jak sytuacja wyglądała na przegraną. No i czytanie gry. Wyprzedzał zamiast reagować. Kibice Celty go pokochali, przeciwnicy zaczęli go unikać. Statystycznie średnio pięć przechwytów na mecz w tamtym okresie. Najwyższy wynik w drużynie. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku telefon z Madrytu. Real Madryt rozpoczyna erę, która zmieni futbol. Galacticos. Kupują gwiazdy, największe nazwiska na świecie. Ale obok gwiazd potrzebują czegoś innego. Kogoś, kto nie pęknie pod presją, nie zgubi się w blasku reflektorów. Będzie ścianą, ale nie obrazem. I wtedy pada właśnie nazwisko Míchela Salgado. Jego koszt to jedenaście milionów euro. Pozycja oczywiście prawy obrońca. A jego zadanie? Pilnuj prawej flanki tak, żeby Roberto Carlos mógł iść do przodu bez strachu. W Realu Madryt był jak wojownik pośród bogów. W szatni siedzieli Zidane, Figo, Raul, Roberto Carlos, Ronaldo. W takim towarzystwie łatwo zniknąć, ale Salgado nie znikał. On był tłem, na którym obraz wygląda pełniej. Jaka była jego rola w taktyce? Kiedy Roberto Carlos atakuje, prawa strona musi być zabezpieczona. Salgado często grał jednocześnie jako prawy obrońca, trzeci środkowy obrońca i zabezpieczenie kontr. To praca niewidoczna w skrótach, ale bez niej drużyna by się rozpadła. Jego styl gry to cienka granica między walką a brutalnością. Salgado nigdy nie odsuwał nogi. Jego wślizgi były jak strzały. Jeśli wchodził do piłki, to na pełnej. To budowało jego legendę, ale też jego mroczną reputację. W Realu Madryt zdobył dwie Ligi Mistrzów, dwa Mistrzostwa Hiszpanii, dwa Superpuchary, Superpuchar Europy i Puchar Interkontynentalny. To nie jest przypadek. To jest efekt bycia częścią drużyny, która zdefiniowała erę Galacticos.
Była taka noc, noc, o której do dziś mówi się w barach, w domach, na stadionach. Nie dlatego, że padło dużo bramek, nie dlatego, że ktoś zdobył tytuł, ale dlatego, że na murawie stanęli naprzeciw siebie dwaj piłkarze, którzy reprezentowali dwa różne światy. Z jednej strony Ronaldinho, taniec, uśmiech, czysta radość z gry. Człowiek, który jednym dotknięciem potrafił zmienić futbol w muzykę. Z drugiej Míchel Salgado, stal, tarcza, decyzja na sto procent. Człowiek, który nie przyszedł tańczyć, przyszedł walczyć. El Clasico na Bernabeu, miliony przed telewizorami. Od pierwszych minut było jasne, to nie będzie zwykły mecz. Ronaldinho próbował dryblingów. Pierwszy raz Salgado go zatrzymał. Drugi raz zatrzymał go mocniej. Trzeci raz Ronaldinho musiał podać. Komentatorzy mówili, Salgado dzisiaj nie przyszedł oglądać sztuczek. W drugiej połowie Ronaldinho dostaje piłkę. Jedno dotknięcie, drugie przyspieszenie. Salgado jest tuż przy nim. Krok, wślizg, próba zatrzymania. Ronaldinho robi coś, czego nie da się opisać słowami. Zmiana kierunku jak z innej rzeczywistości. Bernabeu milknie, Ronaldinho strzela gola. A kibice Realu, kibice, którzy bronią swoich do końca, wstają i biją brawo rywalowi. To wydarzyło się naprawdę i było bardzo bolesne. Ale co wtedy zrobił Salgado? Nie opuścił głowy, nie rozkładał rąk i nie szukał wymówek. On podszedł do Ronaldinho, spojrzał mu prosto w oczy i powiedział: dzisiaj jesteś lepszy, ale jutro znów będziemy walczyć. To zdanie krążyło po hiszpańskich dziennikach tygodniami. Dlaczego ten pojedynek jest tak ważny? Bo on pokazuje to, czego nie widać w statystykach. Ronaldinho był magią, Salgado był odpowiedzią. Jedna strona tworzyła piękno, druga strona sprawiała, że to piękno miało sens. Tu nie chodziło o to, kto wygra. Chodziło o spotkanie dwóch filozofii. A widz zapamiętuje takie coś na zawsze. Bo piękno jest piękne, ale piękno potrzebuje walki, żeby mieć znaczenie. To był piętnastego maja dwa tysiące drugiego roku. Hampden Park. Finał Ligi Mistrzów Real Madrid kontra Bayer Leverkusen. Wszyscy pamiętają uderzenie Zidane'a, które wyglądało jak malowane pędzlem Boga. Ale mało kto pamięta, co działo się z prawej strony boiska. A tam właśnie był Míchel Salgado. To był plan, który mało kto zauważył. Bayer Leverkusen był wtedy jednym z najbardziej dynamicznych zespołów w Europie. Szybkie boczne sektory, kontrataki jak uderzenia nożem. Lewą flanką Leverkusen szedł Diego Placente, szybki, agresywny, zawsze pod grą. A wyżej Zé Roberto, który potrafił mijać ludzi jak pachołki. Większość obrońców w Europie bała się tej dwójki, ale Salgado nie bał się nikogo. Jakie było jego zadanie w tym meczu? Zatrzymać lewą stronę Bayeru Leverkusen, nawet kosztem własnych akcji. I to zrobił. Zablokował osiem potencjalnych kontrataków, najwięcej w całym meczu. Wygrał dziewięćdziesiąt procent pojedynków na połowie własnej drużyny. Ani Placente, ani Zé Roberto nie oddali ani jednego dośrodkowania bez presji. To jest ta część futbolu, której nie ma w skrótach. A gdy Real potrzebował odwagi? W siedemdziesiątej drugiej minucie Real Madrid zaczyna tracić kontrolę. Zidane jest zmęczony, Figo oddycha ciężko, a Bayer podchodzi wyżej.
I wtedy Salgado przesuwa się piętnaście metrów do przodu, wyprowadza zespół z presji, daje tlen. To nie jest coś, o czym mówi się po latach, ale bez tego ten mecz mógł potoczyć się inaczej. I dlatego zasłużył na ten moment. Podniesienie Pucharu Ligi Mistrzów. Nie jako twórca spektaklu, ale jako człowiek, który umożliwił innym stworzenie piękna. Zidane może strzelić gola epokowego tylko wtedy, gdy ktoś zabezpiecza jego wolność. I tym kimś był Salgado. Czasem historia pamięta tylko tych, którzy błyszczeli. Ale prawdziwy futbol, ten prawdziwy, budują ci, którzy potrafią walczyć w cieniu. W Glasgow w dwa tysiące drugim roku Míchel Salgado nie zabłysnął. On pozwolił zabłysnąć innym. I właśnie dlatego jego miejsce w historii jest bezdyskusyjne. Historia Salgado w reprezentacji Hiszpanii to jedna z tych opowieści, które pokazują, że talent i charakter to nie zawsze wszystko. Míchel zagrał pięćdziesiąt trzy mecze dla La Roja. Debiutował jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, kiedy Hiszpania miała opinię drużyny, która zawsze potrafi grać pięknie, ale nigdy nie wygrywa wtedy, kiedy trzeba. Grał na Euro dwa tysiące, Mundialu dwa tysiące dwa, kwalifikacjach do kolejnych turniejów. Był tam, był ważny, ale jego era to nie była era zwycięstw. To była era przed zmianą. W reprezentacji Hiszpanii na jego pozycji przewijały się wielkie nazwiska. Carles Puyol, Sergio Ramos. To nie była kwestia umiejętności, to była kwestia momentu. Hiszpania zaczęła wygrywać dopiero po dwa tysiące ósmym roku, kiedy zmieniła styl, kiedy weszła filozofia posiadania, cierpliwości, tiki-taka. Ale Salgado pochodził z innego świata, ze świata walki, pojedynków i agresji. Może urodziłem się parę lat za wcześnie, ale nigdy nie zmieniłbym tego, kim byłem. To zdanie mówi o nim wszystko. On nie został bohaterem reprezentacji, ale został symbolem epoki, która musiała minąć, żeby narodziła się nowa. I to też jest ważne. Jeśli chcesz zrozumieć Salgado, musisz wejść z nim do szatni Realu Madryt. To nie była szatnia jak każda inna. To było centrum wszechświata futbolu. Tam siedzieli najwięksi piłkarze na świecie, tacy jak Zidane czy Ronaldo. A teraz wyobraź sobie, że w tym wszystkim masz być sobą. Nie udawać, nie grać roli, nie próbować błyszczeć przy gwiazdach, które świecą jak słońce. Salgado robił coś innego. Łączył ludzi, był spoiwem. To on witał nowych zawodników. To on tłumaczył im, jak się tu zachowuje. To on zwracał uwagę, gdy ktoś odpływał od drużyny. Roberto Carlos powiedział kiedyś, gdyby w tej drużynie zabrakło Salgado, połowa z nas zapomniałaby, co to znaczy walczyć. A Raul dodał, miał charakter, którego nie można kupić, a w Madrycie to bezcenne. W drużynie pełnej gwiazd Salgado był kręgosłupem. Ale nie można powiedzieć o Salgado, nie mówiąc o tym, co budziło sprzeciw. Bo Míchel grał twardo, czasem za twardo. W Hiszpanii mnożono tytuły w gazetach. Rzeźnik z Vigo, obrońca, który nie zna litości, człowiek, który zawsze idzie za daleko. Najbardziej kontrowersyjny moment to starcie z Juninho.
Juninho doznał ciężkiej kontuzji. Opinia publiczna ruszyła jak lawina. Salgado nie tłumaczył się, nie budował wizerunku. Powiedział tylko, jeśli wszedłem źle, to moja odpowiedzialność. Ale nigdy nie wszedłem, żeby zrobić komuś krzywdę. I tutaj trzeba rozróżnić intencje od ryzyka. Salgado grał tak, bo tak rozumiał futbol. Pełny kontakt, pełna decyzja, zero półśrodków. Czy miał momenty, w których przekraczał granice? Oczywiście, że tak. Czy żałował sposobu, w jaki grał? Oczywiście, że nie. I to jest obraz kompletny, niewybielony. Nie bohater hollywoodzki, ale prawdziwy zawodnik. Lata mijały, szybkość spadała i wreszcie pojawił się Sergio Ramos. Salgado nie robił awantur, nie obrażał się, nie palił mostów. Przyjął rolę nauczyciela, krok po kroku. To jest właśnie klasa i to był Real Madryt. Rok dwa tysiące dziewiąty. Real Madryt przechodzi wielką przebudowę. Wracają Galacticos dwa zero, Ronaldo, Kaka, Benzema, Xabi Alonso. Klub dziękuje Salgado. Bez dramatu, bez łez w mediach, z klasą. Michel odchodzi po dziesięciu latach. Wielu spodziewało się końca w tym momencie. Wielu uznałoby to za idealny moment na ostatni ukłon, konferencję i pożegnanie. Ale Salgado nie był człowiekiem od idealnych pożegnań. On nie szukał elegancji, on szukał walki. I dlatego wybrał Anglię. Blackburn Rovers, czyli klub twardy, miasto robotnicze. Liga, która nie wybacza ani bólu, ani spóźnienia, ani miękkiego wejścia. Premier League była brutalna, ale brutalność to był język Salgado. Co wniósł do Blackburn? Oczywiście doświadczenie. Młodzi zawodnicy mówili, że uczył ich tego, czego nie pokazuje się w telewizji, czyli to, jak wygrać mecz w głowie. Trening ponad standard. Zostawał po zajęciach, robił dodatkowe sprinty, dodatkową siłownię. Gdy trener zapytał dlaczego, odpowiedział: ciało się starzeje, ale głowa nie może. Wniósł też szacunek szatni. Bardzo szybko stał się liderem bez opaski. No i jedna rzecz, która najbardziej zapada w pamięć. W jednym z meczów Premier League Salgado blokuje strzał głową z odległości półtora metra, przy prędkości piłki ponad stu kilometrów na godzinę. Sędzia zatrzymuje grę, patrzy na niego i czeka na reakcję. Salgado wstaje, otrzepuje koszulkę i mówi tylko: gramy. To była jego definicja futbolu. Nie spektakl, nie show. Walczysz albo schodzisz z boiska. W Blackburn Rovers grał do trzydziestego siódmego roku życia. Do momentu, w którym ciało zaczęło mówić to, czego umysł nie chciał słyszeć. Wystarczy. Ale on kończy jako wojownik stojący na nogach. Nie jako zawodnik odchodzący w cień. Dla wielu piłkarzy koniec kariery to pustka. Brak rytmu, brak szatni, brak rywalizacji. Dla Salgado to był początek czegoś nowego. Michel założył własne akademie i projekty szkoleniowe. Nie po to, by produkować talenty, tylko po to, by uczyć charakteru. Powtarza młodym zawodnikom. Każdy chce grać jak Zidane, ale najpierw musisz nauczyć się pracować jak obrońca. To lekcja, która znika we współczesnym futbolu.
Salgado po zakończeniu kariery osiedlił się w Dubaju i prowadzi tam programy piłkarskie w ramach Spanish Soccer Schools w Dubai Sport City. To projekt wychowawczy. Chodzi o to, by nauczyć dzieci odporności, pokazać, że porażka jest częścią drogi i dać im poczucie dyscypliny i szacunku. Nie każdy z nich będzie wielkim piłkarzem, nie każdy z nich w ogóle będzie piłkarzem, ale każdy może wynieść wartości. Míchel Salgado był szczególnie rodzinny. Jego żona Malula Sanz jest córką Lorenzo Sanza, byłego prezydenta Realu Madryt. Człowieka, który sprowadził między innymi Zidana i stworzył drużynę Galacticos. Tak, Salgado jest częścią rodziny Realu nie tylko na boisku, ale i prywatnie. Mają trójkę dzieci. O jego roli ojca mówi jego żona. Míchel nigdy nie kazał dzieciom być najlepszymi. Zawsze mówił im tylko: dawaj od siebie wszystko i bądź lojalny. Dokładnie to, co pokazał w karierze. Gdy kiedyś zapytano go, czy tęskni za piłką, odpowiedział, że nie. Odpowiedział, że nie. Ale że tęskni za walką. Ale walkę można znaleźć wszędzie, jeśli wiesz, kim jesteś. I to jest właśnie jego spuścizna. Nie trofea, nie statystyki, nie highlighty, tylko tożsamość. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że rozumiesz, kim był Míchel Salgado. Że futbol to nie tylko no-look pasy, taniec przy piłce i highlighty w social mediach. Futbol to charakter, wytrwałość, decyzje, które podejmujesz, kiedy nikt nie patrzy. I wiesz co? Gdy następnym razem zobaczysz gwiazdę, która błyszczy na boisku, pomyśl o tym, kto stoi za nią, kto czyści za nią błędy, kto pozwala jej być wolną. Bo bez takich ludzi jak Salgado, piękno futbolu nie miałoby fundamentu. A jeśli ta historia sprawiła, że patrzysz na piłkę trochę inaczej, to zostaw tutaj ślad, komentarz, subskrypcję, udostępnienie. Nie po to, żeby pompować liczby, po to, żeby kanał trafiał do ludzi, którzy naprawdę kochają piłkę. A przede wszystkim daj znać, o kim opowiedzieć następnym razem. Postaram się, żeby Twoje propozycje tworzyły ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętaj, piłka nożna to nie tylko gra, to opowieści, a ja będę je tu opowiadał.